Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku Kącika Dobrej Książki. Tak jak zapowiedziałem przed tygodniem, dzisiaj będzie powieść przecudowna. Kiedy ją skończyłem, to czułem, że będzie mi jej przez jakiś czas na pewno brakować. Jest to powieść przepiękna o sztuce, o malarstwie, o miłości. Jest o wszystkim, co możemy zamknąć, nazywając to wszelkimi emocjami, które targają człowiekiem pomiędzy rodziną, życiem, miłością, śmiercią. I to wszystko mamy w sztuce przecież. Ta książka dotyka sztuki. Ta książka opowiada o sztuce w sposób bardzo przystępny. Oczy Mony. Książka, która prezentuje się bardzo pięknie. Powieść, która podbija świat. Inicjacja w piękno i życie poprzez sztukę. No i to jest prawda. Oczy Mony, Thomas Schlesser. Książka, która przeleżała troszeczkę u mnie na półce, mimo że nie jest książką starą, jest książką nową. Ja ją nabyłem w zeszłym roku, a książka została wydana nakładem wydawnictwa literackiego w 2024 roku. Ale przeleżała u mnie na kupce książek do przeczytania. Jest jeszcze wiele takich książek, które długo, długo będą czekać na swoją kolej, aż dojdę do tego spodu, na którym ta książka czeka. Ale wracając do Oczu Mony. Książka jest naprawdę niesamowita. Zabiera nas w podróż przez sztukę, przez malarstwo, przez rzeźbę, przez rozmowę z drugim człowiekiem, ale o tym za chwilę. Teraz tradycyjnie czas na fragment. No to Dade, błagam cię, chodźmy obejrzeć dziś ulubiony obraz babci. To abstrakcyjne dzieło miało wymiary 79 cm na 111 i składało się głównie z rozległej, ciemnej masy centralnej. Nie była to tak do końca czarna płaszczyzna, lecz raczej wibrująca warstwa, nałożona najwyraźniej przy użyciu rozpryskiwanej farby. Miała zresztą górne i dolne brzegi, które drgały leciutko, a których niepewne granice były jakby rozdmuchane, rozbite na atomy, co nasuwało skojarzenia z rozwiewającą się mgłą. Poniżej czarnej warstwy znajdowała się cytrynowo-żółta baza zajmująca cały dół obrazu i nieco mniej niż 20% jego całkowitej wysokości.
Ta strefa cała była w drobnych, pionowych prążkach i te niezliczone bruzdy dodawały dziełu żywej dynamiki. W strefie powyżej wykwitał pas głębokiego błękitu, również prążkowany, bardzo wąski, niemal rozgnieciony na górnej krawędzi kadru, tak jak kawałki nieba, które dyskretnie przebijają się przez burzowe chmury. Wreszcie w szerokiej, czarnej masie prężyły się trzy świetliste, olśniewająco wyraźne smugi, niczym trzy duże źdźbła albo trzy długie pojedyncze włosy, lekko zagięte, ładne w swej gibkości, lecz usztywnione przez silną, powietrzną energię. Pośrodku znajdowała się największa z nich, niemal przecinająca od dołu do góry całą ciemną warstwę. Po jej lewej stronie druga smuga, cieńsza i bardziej zaokrąglona, naśladowała ruch podobny do linii stycznej, a po jej prawej jeszcze dyskretniejsza smuga trzecia układała się podobnie i ani jedna, ani druga nie dotykały głównej osi. Razem mogły sugerować w ultra uproszczony sposób sylwetkę pnia strzelistego drzewa i jeszcze sporo innych rzeczy. Mona kontemplowała zatem ulubione dzieło babci. Uśmiechała się bezwiednie przez 24 minuty, które spędziła siedząc z podciągniętymi nogami i wpatrując się w tę prostą kompozycję. Czuła wyraźniej niż zwykle, jak bardzo malarstwo potrafi wzniecić w człowieku wewnętrzne światło. Całkowicie rozumiem babcię, odezwała się wreszcie. I jestem pewna, że mogła godzinami patrzeć na to płótno. Tak, spędzała tu całe godziny, potwierdził Henri z nostalgią w głosie. Znała to dzieło na pamięć i mogła z zamkniętymi oczami wskazać wszystkie elementy, z których się składa. Ja, powiedziała Mona, wskazując na obraz palcem, widzę 9 rzeczy. Najpierw trzy strefy, żółta na dole, czarna pośrodku i niebieska u góry. Widzę też dwie nieco zatarte granice między żółcią a czernią i między czernią a błękitem. Widzę też oczywiście trzy smugi i wreszcie podpis w prawym dolnym rogu Hartung 64. Twoje wyliczenie jest słuszne, bo dziewiątka była liczbą fetyszem Hartunga, jak również jego małżonki. Warto dodać, że poznali się 9 maja 1929 roku, gdy jedno z nich miało 24 lata, a drugie 20 lat. Henri wyglądał na rozmarzonego, mówiąc o ich młodym wieku.
Tym, co na pewno tak bardzo podobało się babci w obrazie, podjęła wypowiedź Mona, był fakt, że jest on pełen kontrastów, a kontrasty sprawiają wrażenie walki. Urocza niewinność, z jaką to powiedziała, ścisnęła Henriego za gardło. Wpatrywał się w środkową smugę na obrazie Hartunga i w odruchu empatii wobec dzieła czuł, jak wibruje blizna przecinająca część jego twarzy. Poczuł cios nożem, który kilkadziesiąt lat wcześniej odebrał mu wzrok w jednym oku. Rana znowu bolała, jakby pękła zabliźniona skóra. I w niewyjaśniony sposób jego martwe oko zaszło mgłą i wypłynęła z niego łza wzruszenia, tak dyskretna i niespodziewana, że Mona jej nie dostrzegła. Przeczytany przeze mnie przed chwilą fragment pochodził z 46 rozdziału tejże książki Oczy Mony Thomasa Schlessera. Książki przepięknej, naprawdę fantastycznej. Ona długo przeleżała, zanim do niej się dorwałem, można tak powiedzieć. No i jak domyślacie się, każdy rozdział tej książki dotyczy jednego obrazu, który wnuczka wraz z dziadkiem obserwują, kontemplują, próbują zrozumieć, delektują się nim, podziwiają i wszystko to, co z tym obrazem jest związane, dzieje się właśnie w tych kilkunastu, kilkudziesięciu czasami minutach, kiedy oni tak siedzą, obserwują, a później na temat tego obrazu rozmawiają. 46 rozdział to jest też 46 obraz, czyli to już jest Mona, można powiedzieć, już troszeczkę wie więcej na temat obrazów, sztuki, kolorów, historii danych obrazów. Poznała już wielu artystów, niektórych znała wcześniej, niektórych poznaje pierwszy raz, jak Hansa Hartunga, jeden z obrazów, który uwielbiała jej babcia, która już, jak domyślacie się, odeszła z tego świata i dziadek zabiera wnuczkę, widzi w niej tak naprawdę swoją żonę, bo Mona jest najbardziej do niej podobna, ale po kolei. Książka wydana jest bardzo ładnie, czyta się naprawdę świetnie, jest przepiękna o sztuce. O tym wszystkim, co czasami wyleciało z głowy, o tym wszystkim, czego człowiek nie wiedział, patrząc na różne obrazy i interpretował je czasami zupełnie inaczej niż właśnie jest w tej książce, co jest piękne. Oczy Mony, powieść, która podbija świat, inicjacja w piękno i życie poprzez sztukę. Książka, którą warto zabrać na wycieczkę do trzech najważniejszych muzeów Paryża i nie tylko. I to jest prawda, tego zazdroszczę głównej bohaterce, w ogóle zazdroszczę ludziom, którzy mieszkają na przykład w Paryżu i którzy, tak jak oni, główni bohaterowie tej książki, chodzą tu akurat w każdą środę I mogą spokojnie delektować się sztuką, nie patrząc na zegarek. Mogą wybrać dowolny dzień tygodnia, w którym odwiedzą muzeum, usiąść na ławeczce lub stanąć przy obrazie i patrzeć. Tego naprawdę bardzo mocno zazdroszczę. Że tak nie mogę. W małym Rybniku jednak byłoby to ciężkie, no aczkolwiek średniej wielkości miasto ma również swoje zalety. Do muzeum zawsze możemy pojechać, ale ten czas, który poświęcamy na oglądanie obrazów, na delektowanie się tym pięknem, no jednak jest dużo krótszy niż głównych bohaterów, którzy mają to w zasięgu ręki. Książka, pozycję, którą ja mam, a widziałem też w twardej okładce, te obrazy tam są inaczej rozmieszczone, jeżeli chodzi o okładkę, bo miękka okładka ma obwolutę i ta obwoluta prezentuje się mniej więcej tak, że mamy tutaj, jak zobaczycie tak na szybko, wszystkie obrazy, o których jest mowa w tej książce. Wszystkie. Jest i też Hans Hartung, który jest teraz, mieści się w Centrum Pompidou. No i każdy obraz niesie ze sobą historię, każda rzeźba opowiada nie tyle o artystach, ile o ich wizjach, o ich rozumieniu sztuki, o ich emocjach, które w danym momencie im towarzyszyły i przełożyli to w swoje dzieło. Tak jak z tyłu książki jest napisane, że urzekająca powieść o inicjacji w sztukę i życie przez pełną miłości i mądrości więź rodzinną, a zarazem mistrzowska synteza 5 wieków historii sztuki. I to jest prawda. Uważam, że tę książkę, tę powieść, bo to jest powieść, warto mieć w swojej biblioteczce, żeby wracać czasami do obrazu, do opisu, do interpretacji, która jest naprawdę, naprawdę fascynująca. Książka Thomasa Schlessera liczy sobie stron, już Wam mówię, niecałe 500, 459 stron. Czyta się to z zapartym tchem, można sobie podzielić na obrazy, czyli każdy rozdział jeden dziennie i delektować się też tym obrazem, kiedy możemy sobie go zobaczyć z tyłu na obwolucie lub wyświetlić gdzieś na komputerze czy na telewizorze w formie większej. I właśnie tak jak tytułowa Mona, główna bohaterka, odkrywać ten obraz zupełnie na nowo. Książka też jest, na początku ma taką adnotację wszystkim babciom i dziadkom na świecie. I to jest prawda, ponieważ tutaj właśnie dziadek, to Wam zdradzę, bo to się wyjaśnia na początku książki. Nie będę spoilerował, ale ten początek mogę Wam powiedzieć. Okazuje się, że dziewczynka traci w niewyjaśnionych okolicznościach wzrok. Ten wzrok jej wraca za jakiś czas, ale okazuje się, że to może powodować, iż ona kiedyś straci wzrok na zawsze.
Później okazuje się, jak i dlaczego, co jest bardzo fajne w tej książce, dlatego tego nie będę mówił, ale mniej więcej w tej diagnozie też jest powiedziane, aby dziewczynka chodziła do psychiatry na konsultacje. No i w ramach tej konsultacji dziadek podejmuje się wyzwania i mówi, że on będzie w każdą środę chodził z Moną do psychiatry. Niech to będzie jego wkład w to, aby wnuczka wróciła jak najszybciej do zdrowia, aby to dalej nie postępowało. No i dziadek oszukuje rodziców Mony, bo w każdą środę zabiera ją właśnie do muzeum i pokazuje jeden obraz. On ma przeświadczenie takie, że jeżeli Mona straci kiedyś wzrok, to niech pozna te dzieła, które on uważa za ważne w historii sztuki, malarstwa, rzeźby, aby ona je poznała i aby kiedy według niego straci wzrok, to ten obraz, te obrazy w niej zostaną. Będzie wiedziała, o czym myśli, poznała to piękno i mogła je poznać, zanim straci wzrok, bo później ciężko by było jej jakby delektować się obrazem, którego nigdy nie widziała. Nawet jeżeli ktoś opowiada o obrazie, to jednak kiedy my go widzimy, to później chłoniemy go cali sobą i on w nas zostaje. Dlatego dziadek wpada na świetny pomysł i każdą środę zabiera właśnie Monę do muzeum i pokazuje jej jeden obraz. Dzięki temu my możemy, jako czytelnicy, poznać wiele obrazów, które myślę, że przynajmniej ja tak miałem, bo może nie wszyscy, ale ja tak miałem, że niektórych obrazów nie znałem z tej książki. Mimo że tu są naprawdę dzieła, które <laughs> powinno się znać. No i styl, i opowieść o tych obrazach, historii malarzy, malarek, rzeźbiarzy, wielkich ludzi sztuki poznajemy troszeczkę z innej perspektywy i to jest też piękne. A zatem polecam Wam tę książkę Oczy Mony, Thomas Schlesser. Książka ukazała się nakładem Wydawnictwa Literackiego w zeszłym roku i cieszę się, że już ją przeczytałem. Jest piękna, naprawdę jest wzruszająca, jest o sztuce w sposób przystępny, co jest najważniejsze. Tak jak kiedyś polecałem książkę Piotra Oczko, to tutaj Thomas Schlesser w fenomenalny sposób również zabiera nas w świat sztuki, malarstwa na przełomie wieków. Polecam Wam jeszcze bardzo serdecznie. No i cóż, trzymajcie się ciepło. A za tydzień też będzie powieść, ale inna. Też piękna, ale w inny sposób. Bardziej targająca wnętrzem człowieka, przynajmniej tak ja miałem, kiedy ją czytałem, ale o tym za tydzień. Jeszcze raz, Oczy Mony. Książka jest wszędzie do dostania, myślę, bo jest to jeszcze w miarę nowość. Także czytajcie i polecajcie. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam serdecznie.